Cześć, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy. Ze mną są wyjątkowe gościnie. Cześć Marta.
Cześć.
Cześć. Cześć Sylwia Lou. Cześć.
Cześć.
I jeśli dobrze tlysz, przepraszam, mogę źle coś pomylić, to poprawcie mnie dziewczyny, jak mam wymawiać, bo tutaj jest Tiszka, tak, Tiszka, cześć.
Tiszka. Tiszka. Po prostu Tiszka.
Cześć.
Spotykamy się tutaj, żeby porozmawiać o tym wyjątkowym dziele komiksowym, waszym wspólnym dziele. Bardzo, bardzo dziękuję za egzemplarz. Bardzo mi jest miło. I co? Może najlepiej same opowiecie coś na ten temat. A ja się zamieniam w słuch.
Ja ostatnia.
<laughs>
<laughs>
Tak. Generalnie to, co masz w ręku, to Zin Glos, jak głosi tytuł.
Mhm.
Jest to zin towarzyszący naszego świeżo powołanego do życia festiwalu online Wielogłos, na którym rozmawiamy o komiksie, ale z troszeczkę innej strony niż na większości festiwali komiksowych. Zin powstawał troszeczkę w bólach i troszeczkę długo ze względu na problemy techniczno-osobowe, ale w końcu udało nam się przed drugą edycją wypuścić go w świat.
Mhm.
Jesteśmy bardzo dumne i dumni z tego, jak wyszedł. Uważam, że jest śliczny. Głos jest oczywiście nawiązaniem do nazwy wielogłos, a wielogłos oznacza, że tworzymy społeczność naszych komiksowych fanów, komiksowych twórców i twórczyń, osób czytających komiksy i każdy powinien móc się wypowiedzieć na ten temat. Jeśli już przeczytałeś, to wiesz, że autorki i autorzy, których możesz znaleźć w środku, podeszli bardzo różnie do tytułowego tematu.
Mhm.
Od takich rzeczy bardzo, bardzo dosłownych o mówieniu i rozmawianiu, po bardzo abstrakcyjne formy, gdzie głos przybiera wręcz formę stałą, rzeczową na kartach komiksu.
Mhm.
Moim zdaniem jest to całkiem fascynujący wybór. Dziewczyny też przy tym dużo pracowały, więc może też troszeczkę powiedzą.
To może ja.
Sylwia?
Na pewno mnie cieszy to, że zgłoszeń było całkiem sporo, zaskakująco nawet bym powiedziała. Myślę, że spokojnie 50-60 prac do nas spłynęło. Oczywiście nie wszystkie spełniały wymogi formalne, czyli nie dotyczyły tego szeroko rozumianego zagadnienia głosu, natomiast sam przekrój, bo były to zarówno komiksy, jak i opowiadania, wiersze, no był bardzo, bardzo duży. I rzeczywiście miałyśmy co robić, było sporo do czytania, sporo do wybierania.
Trochę konfliktów przy kolektywnym wyborze prac, ale ogólnie tak, jestem zadowolona z odzewu ze strony osób zainteresowanych udziałem w tym projekcie.
Oj tak.
To ja może dorzucę jeszcze, bo mówicie o okolicznościach powstania, o osobach, które nadesłały te prace. To gwoli tych nadesłanych prac, to ja tylko powiem, że dla mnie to w ogóle było najtrudniejsze chyba w tym wszystkim, to, że wydajemy głos, dajemy ludziom głos i nie możemy tym wszystkim ludziom dać głosu. Nie byliśmy w stanie opublikować wszystkich prac, które przyszły. Część z powodów wymagań formalnych, a część po prostu trzeba było coś wybrać. Ktoś przysłał kilka prac, trzeba było wybrać na przykład jedną pracę, bo po prostu nie dałoby rady wszystkiego wrzucić. A ja jeszcze chciałam dodać, że my jesteśmy tutaj we trzy, ale za Zinem stoi cały kolektyw organizacyjny festiwalu, czyli wszystkie osoby, które były zaangażowane w organizację festiwalu Wielogłos, w tą pierwszą edycję, tak naprawdę też były zaangażowane w powstanie. Główną robotę, jeżeli chodzi o skład, zrobił Mark Bogdanis i dzięki niemu to wygląda jak wygląda i na dole stron mamy skaczące owieczki. Zresztą te owieczki są na wyraźne życzenie obecnej tu Tiszki. To też jest dowód na to, że ta praca była rzeczywiście pracą kolektywną. Wybór to też nie był wybór arbitralny.
Pięknie, pięknie.
Nas tam jest w tej chwili kilka osób pracujących nad kolejną też edycją i po prostu zrobiłyśmy sobie tabeleczkę i każda z tych osób zaangażowanych w organizację miała możliwość wzięcia udziału w tym procesie po prostu powstawania tego zina. Pomagały nam też osoby, jeżeli chodzi o jeszcze jakąś redakcję, w zasadzie o korektę, bo redakcja to była bardziej w zasadzie przez Tiszkę zrobiona, ale też o korektę, na przykład Sylwia miała osobę, która jej zrobiła korektę dodatkowo, była jeszcze jedna osoba, która nas w korekcie wspomagała. Także dla mnie chyba bardzo ważne jest to, że to jest głos, który dajemy wielu osobom i głos, który wiele osób pomaga wydobyć na zewnątrz. O.
Fajnie, bo wiecie co, ten Zinek prezentuje bardzo ogromny przekrój różnych stylów, form komiksu. No właśnie, a wy co chcieliście najbardziej, chciałyście najbardziej przekazać, tworząc tego typu właśnie publikacje?
No na pewno dać przestrzeń, żeby osoby zainteresowane mogły właśnie ten swój głos przekazać. A ponieważ nasz festiwal i idea, jaka nam przyświeca, to jest inkluzywność, dlatego dałyśmy tą przestrzeń na te wszystkie inkluzywne głosy, stąd też ten rozstrzał tematyczny.
Mhm.
No i bardzo nas też ciekawiło, jak nasi autorzy i autorki podejdą do samego tematu. Jak wspomniałam, rozstrzał jest ogromny i jest to doskonały wyraz kreatywności młodych twórczyń i młodych twórców w polskim komiksowie. I niezależnie, czy to jest dłuższa forma, bo mamy kilka takich troszeczkę dłuższych komiksów, czy są to rzeczy jednoplanszowe, jest to po prostu przepiękne do oglądania.
Ja tylko przykładowe strony tutaj pokażę, żeby zaprezentować, jak bardzo bogata jest to publikacja w bardzo różne style, przepiękne style, dla każdego coś dobrego. No i tak, mnie ciekawi, skąd pomysł również na to, żeby niektóre komiksy były właśnie w formie, pomylcie mnie, jeśli się mylę, tekstowej. Tutaj mamy akurat coś takiego. Skąd to się wzięło, skąd pomysł na taką, a nie inną formę?
Wiesz co, to nie jest po prostu Zin od początku nie był nastawiony na to, żeby być wyłącznie zinem komiksowym.
Okej.
Festiwal nazywa się Wielogłos, Wirtualny Festiwal Słowa i Obrazu, więc interesowały nas zarówno słowa, jak i obrazy i to znajduje odzwierciedlenie. Rzeczywiście najwięcej jest komiksów, troszkę mniej ilustracji tych tekstów pisanych literą samą, a nie obrazem jest mniej. Ale po prostu takie było pierwotne założenie. Wiesz co, z zinami tak często jest. My, nie wiem, może z tyłu głowy gdzieś tam takie wyobrażenie dominuje, jak bierzemy do ręki coś, gdzie widzimy większość komiksów, że sobie zakładamy, że to było nastawione na komiksy. Ale tak naprawdę idea zina jako takiej niszowej gazetki, pierwotnie gdzieś tam kserowanej, powielanej, jest taka, że to mogą być po prostu przeróżne teksty, nie? I teksty pisane, i teksty rysowane. Ja jeszcze do tego poprzedniego pytania dodam, zanim oddam głos dziewczynom, jeżeli chodzi o ten sam nabór. On dla mnie był o tyle ciekawy, że to była dla mnie po prostu jedna wielka niewiadoma, bo my powiedziałyśmy głos, my dałyśmy opis, że hej, wszystko, co dla was po prostu tym głosem jest, co dla was ten głos oznacza i nie miałyśmy zielonego pojęcia, co przyjdzie, więc tak naprawdę efekt końcowy to jest coś, na co mam wrażenie, w ogóle nie miałyśmy wpływu, w sensie na te prace, które spłyną, po prostu nie miałyśmy wpływu, bo zostawiłyśmy tak szerokie pole do interpretacji. Dziewczyny.
Powiem szczerze, że nasz zin przypomina mi trochę jednak te wydania niezalowe sprzed jakichś 15 lat, gdzie rzeczywiście w zinach znajdowały się bardzo różne rzeczy, czy nawet idąc jeszcze wcześniej, ziny typu Nansze, gdzie mieliśmy też bardzo różnorodną zawartość i część literacką, i część właśnie graficzną. Tutaj mamy właśnie i opowiadania, i kolaże nawet się znajdują. Także to jest taki <laughs> powrót do przeszłości nawet, bym powiedziała, naszym zinkiem.
No oczywiście wyjąwszy to, że jest wydany w sposób ekskluzywny, bo to jest bardzo dobry papier, kolory i ma numer ISBN,
Z numerem ISBN. Tak.
<laughs>
nie? Także <laughs>
Okładka.
Tak.
Pewnie. Tiszka.
Tak. Śliska okładka mówi o luksusowości tego zina, tak? Nie, ale trzeba przyznać, że praca nad nim to była świetna zabawa i dyskusja z autorami. Akurat z nas tu obecnych ja byłam odpowiedzialna od pewnego momentu za komunikację z naszymi autorami, którzy też są zachwyceni tym, jak zin wygląda. Tu dziewczyny głównie wspierały tę komunikację poprzez dodawanie opinii i poprzez przesyłanie tego wszystkiego. Z tego, co pamiętam, najdalszy autor mieszka w Holandii.
Mhm.
Także geograficznie też mamy dosyć zróżnicowanie. To akurat jeden z autorów opowiadań, jeśli się nie mylę. W sumie ja jestem bardzo nieobiektywna, jeśli chodzi o ten zin. Ja o nim mówię tylko i wyłącznie w superlatywach. Nawet mój mąż nie powiedział złego słowa, a on nie czyta komiksów praktycznie, więc jestem tym bardziej dumna. Także lepiej może zadawaj pytania, bo ja tu będę tylko wołać, jakie to jest super, jakie to jest świetne, jaka jestem zadowolona z tego, jak to wyszło.
Jasne, jasne. No to kolejne moje pytanie. Jak długo trwała praca nad tym zinem?
O matko.
To skomplikowane pytanie.
No, <laughs> długo, ale Tiszka chyba, no, tak.
Długo, długo. Pierwotny termin to był koniec roku na premierę. Po festiwalu, przełom roku, grudzień, styczeń, a ostatecznie dopiero niedawno się ukazał, także no jednak spory poślizg zaliczyłyśmy.
Mhm.
Z różnych względów.
Tak. Generalnie, tak jak wspomniała Sylwia, miałyśmy to zrobić po festiwalu, jednak z powodów prywatnych osoby, która zajmowała się tym wcześniej, miałyśmy około pół roku poślizgu.
Mhm.
Ja wskoczyłam w to około, ja myślę, w maju i od maja wszystko ruszyło z kopyta. Tutaj dziewczyny ogarnęły też i kontakty, i drukarnię, i wszystko inne. I w końcu mamy 2 miesiące. 2 miesiące odkąd zaczęłyśmy nad tym pracować po powróceniu do pracy, w ten sposób.
Gratuluję. Mhm. No właśnie.
2 miesiące takiej intensywnej pracy, może tak.
Mhm. Tak.
No i jeszcze trzeba doliczyć nabór, bo ja nie pamiętam, kiedy my ogłosiłyśmy nabór. Wy pamiętacie, kiedy był nabór ogłoszony? On nie był jakoś w lecie jeszcze?
W lecie jakoś chyba jak większe informacje już o festiwalu poszły, to wtedy też ogłosiłyśmy nabór.
No. Więc to tak w sumie całość, no to całość to prawie rok, nie?
Wydaje mi się, że w sierpniu.
Od sierpnia do lipca, jak tak spojrzeć na to dobrze.
Tak.
No.
Data premiery to był niedawno Białogard Comic Con? Tak można określić?
Tak.
Tak, tak, tak.
Że to premiery był? No właśnie.
Tak, celowałyśmy właśnie w Białogard, no.
A jaki był odbiór czytelników na tym festiwalu?
Mhm.
Osób, które się pierwszy raz miały okazję zakupić, przeczytać. Pierwsze opinie, jakie do was dotarły, możecie się podzielić nimi?
To Marta, bo Marta była na festiwalu.
Tak, z tym, że wiesz co, na samym festiwalu nie było odbioru, to jest jednak dość pokaźna rzecz, nie?
Aha. No jasne.
Więc owszem, tam parę egzemplarzy trafiło do osób i egzemplarzy autorskich i parę egzemplarzy gdzieś tam sprzedałyśmy. Z tym, że to nie był czas na przeczytanie i tak naprawdę zwrotka myślę, że teraz dopiero powoli będzie spływać, bo widzę, że ludzie gdzieś tam wrzucają i osoby autorskie, i osoby, które gdzieś to zakupiły, spływa to gdzieś na Instagramie, na jakieś relacje w takie miejsca.
Mhm. Mhm.
Także no to dopiero myślę, że się ruszy, zwłaszcza, że wysyłka jeszcze nie dobiegła całkiem końca, nie? <laughs> Ja jestem odpowiedzialna za wysyłkę i ta wysyłka jeszcze trwa, to znaczy osoby autorskie już prawie wszystkie mają, ale tam jeszcze kolejna osoba na przykład kupiła, nie?
<laughs> Jasne.
Więc myślę, że o taką porządną zwrotkę to będziemy mogli sobie pogadać tak naprawdę za miesiąc może, chyba że wy coś macie jeszcze indywidualnie.
Mhm.
Sylwia i Tiszka.
Tak, ja mam kilka głosów od osób autorskich w tym momencie. Tych kilkoro, które zdążyło już przeczytać po tej świeżutkiej wysyłce. I głosy są jednoznacznie pozytywne. Podoba im się bardzo to, że podeszliśmy profesjonalnie do wydania. Podoba im się, co Mark zrobił z poprawkami i z grafiką w środku. No i są przeszczęśliwi z tego, obok jakich nazwisk się znaleźli, bo no, znają się w dużej części te osoby. I są bardzo zadowolone, że są po znajomości obok nazwiskami.
Świetnie.
Także podoba im się.
No właśnie, wspomniałyście, że pracujecie nad ciągiem dalszym. Możecie coś więcej zdradzić na ten temat?
Marta.
To ja? Czemu ja? Znaczy wiesz co, ciągiem dalszym samego Zina to w zasadzie jeszcze nie, bo chciałyśmy sobie domknąć ten etap.
<laughs> Mhm. Jasne.
Za to pracujemy intensywnie nad kolejną edycją Wielogłosu i myślę, że o tym parę słów możemy powiedzieć.
Śmiało, śmiało.
Data jest ustalona już tak naprawdę od dłuższego czasu. Mamy też wydarzenie na Facebooku zrobione, także to jest wszystko oficjalne na 21-22 listopada. To jest sobota, niedziela, trzeci weekend listopada właśnie. I tak naprawdę jesteśmy na etapie domykania programu, bo tak, także to już jest ten etap. Jeszcze nie będziemy wszystkiego ogłaszać, wiadomo, to pójdzie oficjalnie. W każdym razie mamy większość gości, gościń potwierdzonych.
Troszkę zmieniamy formułę, bo w zeszłym roku festiwal to były takie 4 bloki wyraźne. W tej chwili te bloki, na kanwie tych bloków dalej pracujemy, bo dalej będziemy rozmawiać o kobietach, o queerowości w komiksie.
Mhm.
Trochę pociągniemy motyw ciała, który nam się pojawił przy jednej prelekcji w zeszłym roku. Na pewno będziemy coś dla bibliotekarzy oferować, ale nie mamy takiego ścisłego podziału na bloki. One nam się pozbijały w takie w płynnie przechodzące w siebie plany i na sobotę, i na niedzielę, tak skomponowane, żeby płynnie przechodziło po prostu jeden temat, czy też taka szersza tematyka w kolejną. Na pewno będą ponownie takie prelekcyjne podejście, ale nie prelekcje pojedynczych osób, tylko prelekcja w stylu rozmawiają dwie osoby i na pewno jeszcze mocniej podejście panelowe, czyli nie jedna gadająca głowa i druga ją przepytuje, tylko podejście panelowe, czyli po prostu jest kilka osób zaproszonych w danym temacie.
Mhm.
Staramy się też tak dobierać, żeby to były osoby, które pokazują przekrojówkę przez podejście do danego tematu. Nie? No jednym z tematów, dobra, mogę zdradzić, będzie AI. Więc chcemy tak skomponować, żeby nie było, że sami entuzjaści, sami przeciwnicy, tylko osoby, które mają spojrzenie z różnych stron na to.
Czyli coś na gorąco. Gorący temat obecnie w polskim komiksowie, wykorzystanie AI w komiksie. No właśnie, a jaki jest wasz stosunek do AI?
Zapraszamy na festiwal
<laughs>
Cóż za pytanie.
Wielogłos. To wtedy
Zapraszamy na
Dobra,
będzie wielogłos.
festiwal, tak, Wielogłos, będziemy się wypowiadać, bo to można z tego zrobić całe osobne spotkanie.
dobra, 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 jasne, jasne, jasne.
<laughs> Albo i 5.
No właśnie, jakie formy promocji oprócz tutaj tej rozmowy ze mną jeszcze wykorzystujecie do promocji właśnie swojego dzieła?
No ja o Zinie piszę na swojej stronie na Facebooku, na fanpage'u.
Mhm.
No myślę, że jeżeli pojawię się na jakichś festiwalach z jakimiś prelekcjami czy na spotkaniach, to na pewno wspomnę i zarówno o festiwalu Wielogłos, jak i o Zinku.
Tiszka?
Autorzy, którzy są w aktualnym zinie, też zamieszczają powolutku na swoich social mediach informacje o zinie oraz o festiwalu tegorocznym, plus nasz magik grafik akrobata Mar, kiedy jeździ na festiwale, jeździ z zinem. Ma na swoim stoisku zin, promuje go.
Świetnie.
Było spotkanie na Białogard Comic Conie, na dużej scenie i zdjęcia z tego też poszły na sociale. Podejrzewam, że będziemy też o zinie przypominać także przy okazji promocji festiwalu, tak mi się wydaje.
Mhm.
No jest na naszych socialach, jest na naszych stronach, no i oczywiście prywatnie też go promujemy.
Na naszych własnych Facebookach, Instagramach, także idzie to powolutku.
Świetnie.
No, idzie, tak.
A gdzie...
Ja też gdzieś tam u siebie puszczam, jeszcze dodam, on trafi też do bibliotek, jako egzemplarze obowiązkowe do bibliotek narodowych na pewno.
Super.
Biblioteka Narodowa też ma taką opcję, że PDF-a do nich się wysyła, więc to gdzieś zostaje w zbiorach. Ja dopilnowałam, żeby trafiła do Nowej, do Poznania, no bo tam są te ogromne zbiory komiksowe. Też jedna z twórczyń pracuje w bibliotece, więc bierze ten egzemplarz, żeby u siebie w bibliotece też wrzucić. Nam po prostu zależy, żeby to w miarę szeroko gdzieś dotarło. No i plany też są takie, że on docelowo pojawi się w formie PDF-owej, w formie cyfrowej, bo nakład jest, no to jest mikronakład, <laughs> tak?
Tak.
Także to jest, wiecie, to będzie kilkadziesiąt egzemplarzy, które nie będą egzemplarzami autorskimi, więc nie będzie duży. Podejrzewam, że to też gdzieś tam się w miarę szybko rozejdzie. No jesteśmy otwarte, proszę nas zapraszać i będziemy o nim opowiadać wszędzie, gdzie się da.
Ja bardzo chętnie, ponownie.
Tak jak tutaj u Łukasza, tak.
<laughs> Bardzo
<laughs>
O zinie i o festiwalu.
dziękuję. Tak, no właśnie. A gdzie was będzie można spotkać na tak zwanym komiksowym szlaku niedługo? W tym roku przede wszystkim. W tej drugiej połowie roku.
Ja mierzę w Międzynarodowy Festiwal Komiksu w Łodzi, bo to
Na
Mhm.
jest impreza, na której od ponad 20 lat uczestniczę, także no to jest kolejny rok, gdzie muszę na festiwalu być. Potem w listopadzie, jeżeli odbędzie się Pasja Minicon, to na Pasji Minicon w Gdyni na pewno.
Mhm.
takie dwa główne punkty. Wiem, że nasze członkinie, nasi członkowie wybierają się na jeszcze inne festiwale, niekoniecznie czysto komiksowe, bo mamy poza komiksowym też konwenty fantastyczne.
Mhm.
Ale w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, na którym będą. Na pewno była jedna osoba na Polconie
Mhm.
w miniony weekend, no ale reszta to... Sylwia, coś mówiłeś?
Nie?
Ale resztę musiałabym potwierdzić z osobami, z którymi współpracujemy.
Mhm.
Wiesz co, na pewno w okolicach Trójmiasta będzie, bo Marta obskakuje wszystkie w okolicach Trójmiasta. Wiem, że w Gdańsku jakieś targi książki, jakieś targi fantastyki są i on się tam na pewno wybiera.
Tak. Tak.
Jeszcze ciekawi mnie, skąd format właśnie taki, a nie inny tego zinka. To od początku było, że on będzie w takiej formie, takiej wielkości i wydany na takim papierze, czy to się zmieniało z czasem?
To dla mnie to jest naturalna forma dla zina, format zeszytowy właśnie, więc myśmy miały chyba już w ogłoszeniu informację o formacie, ale ja nie jestem pewna.
Mhm.
Pamiętacie, dziewczyny? Wspomóżcie mnie.
Nie, wydaje mi się, że nie, bo trochę dogrywaliśmy format z Marem, żeby ładnie nam się zmieściły wszystkie komiksy, ale tak, bazowy był zeszytowy.
Mhm.
Potem dopiero było kombinowanie, czy nie zwiększyć, nie zmniejszyć.
Tak, jeśli chodzi o same detale techniczne typu gramatura papieru i tak dalej, to już decydował nasz ulubiony grafik, Mar i komiksiarz. Tutaj zdałyśmy się w większości na jego doświadczenie, no bo wie najlepiej z nas wszystkich tak naprawdę. On pracuje przy łamaniu, przy grafice, sam wydaje swoje ziny też, także to była jego decyzja, ale konsultowana z nami. Pokazywał nam, jak to wszystko będzie wyglądało.
Mhm. Jakbyście miały...
Tak, bo tu w sumie mamy takie zestawienie, chyba żadna z nas w ogóle nie ma doświadczenia takiego <laughs> graficznego, więc...
Mhm. <laughs> Ale fajnie mieć znajomych, przyjaciół i tak dalej, którzy się tym zajmują. Jakbyście miały zareklamować ten zin? Ktoś ogląda przypadkiem albo śledzi, jest jednym z widzów mojego kanału, widzek, i chciałby zakupić od was. To gdzie można zakupić ten zin?
W tym momencie na te egzemplarze, które są jeszcze wolne do kupienia, są u Marty i u Maja.
Mhm.
Mar Bogdanis na Instagramie i Marta swoje sociale zapewne będzie miała gdzieś podlinkowane, podejrzewam.
Mhm.
Plus, kiedy już skończymy egzemplarze papierowe, które są prześliczne i bardzo polecam i nie wiem czemu nie jestem na kamerce, ale przytulam go właśnie do piersi, żeby go tak jakby było widać.
<laughs> Wyobrażamy sobie, wyobrażamy sobie.
Tak. Będzie dostępne także w formie cyfrowej online. Prawdopodobnie w dwóch miejscach, ale to jest jeszcze nie na 100% potwierdzone, jeśli dobrze pamiętam, więc jeszcze nie powiem gdzie.
Można też pisać na maila festiwalu Wielogłos z pytaniem o zina.
No właśnie.
Oczywiście.
Tak, i w ogóle na social, no i na social media, i Wielogłosu, i Fundacji Raksza, i generalnie, no jak kogokolwiek z nas dorwiecie i powiecie, że chcecie kupić, to spokojnie, sprzedamy.
Wszystko w opisie. <laughs> Tak. Tak. Marta z plecaka albo z zapłaszcza. Tak.
Tak.
<laughs>
Nas generalnie łatwo znaleźć w social mediach, także my się nie ukrywamy z nazwiskami i z ksywkami.
Mhm. Jasne. Jasne. No właśnie, opowiadajcie jeszcze coś więcej, jak się pracowało nad tym zinem, bo dużo osób, wiele pomysłów, trochę różne punkty widzenia. Śmiało.
To ja może powiem, że ja byłam takim kolektywnym złolem, bo ja chyba
Tak.
Mhm.
najwięcej prac odrzuciłam z tych, które nadpłynęły.
Tak.
<laughs> Ktoś musi być tym złym, żeby ktoś mógł być dobry. <laughs> No ale cóż, no, decyzja trudna, trzeba było wybrać. Objętość zina też nas w jakimś stopniu ograniczała. Były wymagania formalne pod postacią jednak jakby tematu przewodniego. No, było trudno, było kolektywnie, no i efekt widzicie teraz.
Tak.
No właśnie, ta kolektywność do podkreślenia chyba, nie? I to, że Lu mówi, że była złolem, to jest moja ulubiona złolka ever, nie? To zawsze musi być taki głos właśnie a propos, nie? Mówiący, spoglądający w taki trzeźwy sposób, no bo słyszysz, że ja i Tiszka to my jesteśmy po prostu chodzący entuzjazm i wszystko jest cudowne i tak też nie można.
Tak, wielogłos. Tak.
<laughs> Tak też nie można, nie?
Może nie wszystko, ale tak.
Jasne.
Tak, tutaj dziewczyny były po dwóch stronach spektrum, bo tak jak Lu powiedziała, ona odrzucała bardzo dużo z różnych przyczyn, a z drugiej strony Marta wszystko by wzięła, wszystko by przytuliła, wszystko by wydała, no ale na tych prawie 130 stronach skończyłyśmy.
Mhm.
No ja byłam raczej po tej bardziej pozytywnej stronie spektrum, ale też bym tam troszeczkę, przepraszam drogich autorów i autorki, ale też troszeczkę musiałam odrzucić, no, głównie ze względu na objętość, bo no cóż, papier nie jest z gumy. Poza naszą trójką, bo nas tutaj dzisiaj jest tylko trzy, ale w samym wyborze uczestniczyło praktycznie 10 osób. Nie każdy oddawał też głos na wszystko, bo niektórzy nie mogli się zdecydować, ale tak, było nas tam więcej, więc to jest efekt kolektywu wielu.
Więc proszę mnie nie pytać, który komiks mi się podobał najbardziej, bo ja tego nie powiem.
Czemu nie? Powiedz. Ja mam swoich ulubieńców, ale nie powiem, bo tak jak mówię, ja jestem bardzo przywiązana emocjonalnie do tego projektu.
<laughs> Nie. Powiem, że cały ten zin mi się podobał.
To jest w ogóle mój pierwszy zin.
Przepraszam.
No. To jest w ogóle mój pierwszy zin, więc ja jestem wyjątkowo nieobiektywna.
Mhm.
Tak. Generalnie od momentu zakończenia selekcji większość pracy przeszła tak naprawdę na naszą małą grupkę, czyli grafika, redakcja i kontakt z autorkami i autorami, dystrybucja i promocja.
Mhm.
Czyli tak naprawdę 3-4 osoby nad tym potem pracowały. Jak tu wcześniej wspomniały dziewczyny, ja się zajmowałam korektą i redakcją. Od razu powiem, że zostało parę literówek w komiksach i parę błędów ze względu na niemożność poprawienia. Przykładowo autorki nie miały dostępu do oryginałów, żeby to poprawić.
Mhm.
Więc co złego to nie ja, mam nadzieję.
To jest zin, będzie nam wybaczone.
Tak.
<laughs>
Dokładnie.
Dokładnie, plus wszystko było zaakceptowane, tak, przez osoby autorskie, więc
<laughs>
Tak.
to nie jest tak, że to była jakaś nasza decyzja i tyle, nie?
Jasne.
Tak jest. Nie puściłyśmy nic, czego nie widzieliby wcześniej autorzy i autorki i wszystko jest przyklepane. Odkąd ruszyła praca od nowa, odkąd wskoczyłyśmy znowu w ten projekt, Autorki i autorzy byli informowani tak naprawdę o każdym etapie aż do wydania.
No właśnie, drogie rozmówczynie, jakbyście wy chciały zareklamować, no mówię, trafia ktoś przypadkiem na ten kanał ogląda. Jakbyście wy chciały zareklamować ten zin? Krótko, dłużej, śmiało.
Hasło reklamowe, ja powiem, usłysz nasze głosy. Ale ja nie jestem pewna, czy ja nie podrobiłam czegoś od Tiszki, bo ja pamiętam, że Tiszka rzuciła jakieś fajne hasło, co mi wpadło w ucho i nie wiem, czy go nie ukradłam właśnie.
Świetne. Mhm.
Jeśli ukradłaś, to pozwalam.
Dobre hasło, więc może zostać.
<laughs>
<laughs>
Dzięki. <laughs>
Z mojej perspektywy dobrą reklamą tego zina może być to, że to jest pierwszy od czasu KKK Krewni i Znajomi Królika zin tak obszerny z tyloma autorkami i autorami.
Mhm. Super.
Nie jest to może chwytliwe hasło, ale prawdziwe.
Mhm.
A ja reklamę pozostawię reszcie kolektywu. <laughs>
<laughs> Super, super. No właśnie, ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj, za rozmowę i za wrysy, znaczy nie za wrysy, no wrysy w sumie, bo to niektóre to są aż wrysy, na przykład Mar Bogdanis, czy bardzo dziękuję Marta, ogólnie wam dziewczyny za ten całe przepiękne i liczę na ciąg dalszy, aż się tutaj prosi. Oczywiście w przyszłości. I bardzo chętnie...
To była świetna zabawa, więc czemu nie?
Tak, ja bardzo chętnie będę śledził Wielogłos, będę go reklamował na swoich social mediach, będę zapraszał ludzi do wzięcia udziału. Mi pozostaje tylko spotkać się z wami najlepiej na tym Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi, już niedługo. Ten czas szybko leci. Za dzisiaj wam bardzo, bardzo dziękuję. Małe problemy techniczne, ale to się coś wklei.
Przepraszam.
Nic się nie stało.
Coś się wytnie.
Nic się nie wytnie. <laughs> Za dzisiaj wam bardzo, bardzo dziękuję. I co? I do zobaczenia w przyszłości.
Ja również dziękuję i tylko powiem, poczekaj, zanim się
Do zobaczenia, trzymaj się.
Oj.
pożegnasz, to ja powiem, że jak chcecie drugiej części Zina, to kupujcie pierwszą część.
Och.
Tak.
Odzywajcie się do nas i kupujcie, bo jeszcze się druk nie zwrócił, <laughs> więc wiecie, nie ma za co kolejnego drukować.
Będą wszystko w linki w komentarzach. Jasne. Bardzo, bardzo wam dziękuję za dzisiaj. I jeszcze raz dziękuję za egzemplarz.
Dzięki.
Dzięki.
Cześć.
Pa.
Cześć.